Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise, a to jest kolejny odcinek, drugi z WebAppa FIFA piętnaście. No i tak, do FIFA piętnaście, do premiery pozostały już tylko, pozostał już tylko jeden dzień. No i jestem naprawdę z tego powodu bardzo zadowolony. Wiem, że niektórzy chyba gracze na P S cztery już ją mają. No my musimy niestety gracze P C-towi jeszcze trochę poczekać, no ale yy, jeden dzień przed wyjściem FIFA jest teraz czas, aby pokazać wam mój skład, czyli skład, którym będę grał. No i tak, nie chcę paczek. Udało mi się wyhe-, wyhandlować trochę monet, tak jak tutaj widzicie w prawym dolnym rogu, tak wyglądają mo-, moje koszulki. Kupiłem sobie te, y, koszulki z Red Bulla Salzburg, no to jest piłka taka chyba brazuka to jest, no i to jest stadion, to Stadio Europa, to jest stadion, który wybrałem. No i tak, y, na początku zacznijmy od profitu. Mój profit to trzydzieści sześć tysięcy. Wyhandlowałem swoje jakieś około trzydzieści tysięcy, plus dostałem jeszcze siedemnaście tysięcy od kolegi, który nie będzie grał już w FIFA piętnaście na P C ta, ponieważ przenosi się na P S cztery ze względu na to, że jego komputer nie wyciągnie, e, nie uciągnie FIFA piętnaście wymagań, więc dziękuję mu bardzo za to i go serdecznie naprawdę pozdrawiam, ale tak jak już mówiłem, około ponad dwudziestu tysięcy profitu to jest mój profit. No, wartość klubu pięć milionów, no to nie wiem, o co chodzi z tą wartością. Em, top skład sto osiemdziesiąt, no i tak jak już mówiłem, tak wyglądają koszulki. No a teraz przejdźmy do kulminacyjnego punktu odcinka, można, można to tak nazwać, no i do prezentacji moich dwóch składów. No i tak, to jest skład numer jeden, e, to jest skład z ligi Bundesligi, z Bundesligi po prostu. No i takim składem będę dyspo-, dysponował. E, to będzie mój pierwszy skład. No a mam jeszcze, aby regenerowała się kondycja, mam drugi skład, który myślę, że jest nawet trochę mocniejszy, mocniejszy. No ale tak, przejdźmy do omawiania składu z Bundesligi. Jest to formacja niby najlepsza w FIFA cztery jeden dwa jeden dwa. No i tak, na bramce chyba jedna z najdroższych postaci w tym, w tym składzie, czyli jest to Bernd Leno, metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Myślę, że naprawdę dobry zawodnik. No i zobaczcie, data urodzenia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi, czyli jest to dwadzieścia dwa lata, zawodnik, który ma dwadzieścia dwa lata, więc naprawdę, yy, młody i utalentowany gracz. No nie wiem, czy się teraz nie pomyliłem. No, myślę, że ze stresu nie powinienem. Ze stresu mogłem się pomylić, ale myślę, że tego nie zrobiłem. dwadzieścia dwa lata, jestem tego chyba pewien. No tak. Yy, no i kosztował mnie on trzy tysiące czterysta. Miał on już trzech właścicieli, no i to chyba przez ten handel. No, zwykły, nie ma stylu gry. No i teraz przejdźmy do obrony. Obrona jest taka bardziej brazylijska. Na prawej obronie jest Rafinha, y, który ma siedemdziesiąt dwa pace'a i osiemdziesiąt driblingu. To są jego takie jedne z najlepszych statystyk, a oprócz tego ma jeszcze siedemdziesiąt pięć defensywy i siedemdziesiąt pięć podań, więc myślę, że naprawdę spoko zawodnik, kupiony za dziewięćset pięćdziesiąt coinsów.
Następny teraz środek obrony jest to Felipe Santana z Schalke. Znowu Brazylijczyk, tak jak już mówiłem, obrona bardziej brazylijska. No i co mi się w nim podoba? To to, że ma osiemdziesiąt pace'a i sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry wzrostu, więc to jest naprawdę ogromny, ogromne tempo, jeżeli chodzi o tak wysokiego zawodnika. No i siedemdziesiąt osiem defensywy i siedemdziesiąt cztery to są główki chyba. No co mnie w nim przeraża, to trochę te statystyki czterdzieści, czterdzieści dribbling, czterdzieści pięć strzelanie, no i czterdzieści trzy podania, <laughs> no ale myślę, że obrońcy akurat te statystyki nie są potrzebne. No ale z kolei Naldo prezentuje się od Felipe Santany również o niebo lepiej, no ale Felipe Santana myślę, że będzie tam się dobrze z Naldo uzupełniał. Naldo natomiast ma metr dziewięćdziesiąt osiem, więc sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, kosztowało mnie dwa tysiące trzysta coinsów, no i z tych lepszych statystyk, no to to są osiemdziesiąt dwa defensywy, siedemdziesiąt dwa pace'a, no i siedemdziesiąt cztery główek. No ale i tak myślę, że to trochę słabo, to siedemdziesiąt cztery główek jak na zawodnika, który ma około prawie dwóch metrów, dwóch centymetrów mu dosłownie brakuje do dwóch metrów, więc to trochę mało tych główek. No ale myślę, że nadrabiać będzie trochę Felipe Santana, chociaż nie, Felipe Santana jest jeszcze mniejszy, więc trochę słabi zawodnicy, jeżeli chodzi o główki. No ale myślę, że jakoś sobie tam na tych rzutach rożnych poradzimy. No i tak jak już mów, jeszcze nie mówiłem tego właśnie, Santana kosztował mnie dwa tysiące trzysta monet, a nie Rafinha, nie Rafinha, a Naldo kosztował mnie dwa tysiące trzysta monet, więc yy, kolejny już obrońca to lewy obrońca, no tym razem już nie brazylijski i jest to Schaffer z Wolfsburga, metr osiemdziesiąt cztery wzrostu, siedemdziesiąt pace, siedemdziesiąt trzy dribbling, siedemdziesiąt cztery def, no i siedemdziesiąt cztery gry głową, siedemdziesiąt pięć podań, więc myślę, że wyrównane statystyki. Jeżeli nie będzie się dobrze spisywał, zamienię go albo na Alabę, jeżeli uda mi się na niego zarobić, a raczej się uda, albo na, na Schmelzera, który jest tańszy. No i dobra, kupiony za tysiąc dwieście monet. No i dalej już przejdźmy, bo trochę przedłużam niektórych tych zawodników. Na środkowej pomocy defensywnej bardzo lubię tego gracza, jest to Sebastian Rode, który teraz przeszedł do Bayernu. siedemdziesiąt siedem tempo, siedemdziesiąt sześć dribbling i siedemdziesiąt pięć defensywa oraz jeszcze siedemdziesiąt pięć główek. To są statystyki, które naprawdę są dobre. No o dziwo ma główki lepsze od Naldo, pomimo że ma metr siedemdziesiąt dziewięć, więc nie wiem jakim cudem mając metr siedemdziesiąt dziewięć można mieć lepsze główki niż zawodnik, który ma dwa metry. No ale trudno, to jest FIFA. No i teraz przejdźmy już do... O, jeszcze Rode, osiemset pięćdziesiąt monet kupiony za tyle. No a teraz już prawa pomoc. No i jest to zawodnik prawoskrzydłowy Bellarabi z osiemdziesiąt dziewięć pace'a. No naprawdę fenomenalne to, to może być rozwiązanie na te prawe skrzydło. No Błaszczykowskiego mnie jeszcze nie było stać, no ale Bellarabi myślę, że może być nawet od niego lepszy. No co mi się w nim podoba, to to osiemdziesiąt dziewięć pace'a i siedemdziesiąt osiem driblingu, który będzie, myślę, że bardzo ważny w Fifie piętnaście, no i tysiąc pięćset mnie kosztował ten zawodnik.
Y, no i ma dwadzieścia cztery lata, ale to jest taki mały szczegół, bo to się raczej w fucie nie liczy. No ale teraz pre-, lewa, przepraszam, lewa pomoc jest to Son, czyli, czyli Koreańczyk, tak, myślę, że to jest flaga Korei, raczej się nie pomyliłem. A więc Koreańczyk na lewym skrzydle kosztował mnie dwa tysiące dziewięćset, no i również, y, ma naprawdę dobre statystyki, osiemdziesiąt sześć pace'a, czyli tempa, no siedemdziesiąt siedem driblingu, siedemdziesiąt osiem strzelania, no i to są jego lepsze statystyki, no dwadzieścia dziewięć defa, no ale to jest lewy pomocnik, mu ten def raczej potrzebny chyba nie będzie. Teraz na pomocy ofensywnej, no naprawdę, y, dobry zawodnik, jest to brat, y, Edena Hazarda, czyli tego Hazarda z Chelsea, który jest tak dobry. Również Belg, jest to Thorgan Hazard, myślę, że będzie się dobrze spisywał w naszym klubie. No co jest dziwne, ma metr siedemdziesiąt cztery wzrostu, a tylko siedemdziesiąt trzy pace'a, więc to dość mały rezultat jak na takiego niskiego zawodnika. No ale myślę, że będzie grał dobrze. Ma takie statystyki dość umiarkowane, bo ma siedemdziesiąt sześć dribbling, siedemdziesiąt trzy strzały, siedemdziesiąt trzy pace'a i siedemdziesiąt sześć podań, więc to są jego najlepsze te statystyki na tej karcie. No i prezentują się całkiem spoko, są wyrównane, siedemdziesiąt sześć overall, kupiony za tysiąc monet. No teraz już się zbliżamy do ataku, do tych dwójki, do tej dwójki napastników. No i pierwszym z nich jest, e, Kalu, Salomon Kalu, osiemdziesiąt trzy pace, osiemdziesiąt trzy dribbling, siedemdziesiąt sześć strzały. No, to są jego kluczowe statystyki, które naprawdę spoko wyglądają. Myślę, że będzie O P. No, w FIFA czternaście był to zawodnik, e, według mnie O P, mi się nim grało wspaniale. No i myślę, że tak też będzie. Teraz, no, zawodnik siedemdziesiąt osiem overall, nieświecący, kosztował mnie tysiąc czterysta coinsów i był on najtańszy w tym momencie, jak ja to kupowałem jakieś dwa dni temu na rynku, no to musi być dobry. No a teraz już ostatni zawodnik w tym składzie niemieckim i przechodzimy do składu z ligę, a tym ostatnim zawodnikiem to jest Shinji Okazaki z Japonii, F C Mainz, e, metr siedemdziesiąt cztery wzrostu, no i również jak na takiego małego zawodnika i na Koreańczyka, to znaczy, przepraszam, Japończyka, e, to małe trochę tempo, bo siedemdziesiąt osiem pace, siedemdziesiąt trzy dribbling, siedemdziesiąt cztery strze-, strzelanie. No i szczerze wam powiem, kupiłem tego zawodnika, bo to był dobry, świecący zawodnik, przynajmniej dobry z wyglądu karty, yy, i tani nawet, więc dlatego go kupiłem głównie. No ale jestem co do niego trochę niepewny. W realnym życiu radzi sobie naprawdę, naprawdę dobrze. Nie wiem, jak to będzie w Fifie, ponieważ jego statystyki nie, nie oszałamiają. No ale myślę, że ten siedemdziesiąt siedem overall i wyjątkowa złota kar-, karta coś znaczą i myślę, że będzie się nim dobrze grało, no ale to się przekonamy już jutro, bo jeżeli mi się uda wyrobić, to Następny odcinek z FIFA będzie mm, jutro i to już z Ultimate Teama, ale szczerze wam powiem, jestem trochę niepewny do, co do Okazakiego. No ale co, no widzicie tutaj nawet nie ma on jakichś super tych statystyk, no ale zobaczymy, jak się nim będzie grało, może będzie też O P. No i dobra, przejdźmy teraz do kolejnego składu, już drugiego i ostatniego. Będzie to skład do regenerowania kondycji, chociaż nie wiem, czy on nawet nie wyszedł mi trochę lepiej niż tamten. Boję się w tym składzie o środek pomocy. Nie wiem, czemu teraz ładują się te zdjęcia tak długo, no ale trudno. Boję się trochę o środek pomocy, ponieważ tutaj widzicie jest João Moutinho siedemdziesiąt cztery tempo, z kolei tu jest Cabaye sześćdziesiąt osiem i Toulalan pięćdziesiąt trzy. Więc jeżeli by było coś nie tak ze środkiem, no to się wywali Cabaye'a i wstawi się jakiegoś szybszego zawodnika, nawet jeżeli miałby to być zawodnik srebrny, bądź też zawodnik złoty nieświecący. No ale starałem się, żeby ten skład był z kolei naprawdę dobry i cały świecący, tym bardziej, że Liga Francuska nie była aż tak droga, z wyjątkiem tych zawodników typu Ibra i Cavani i Lavezzi, tam jeszcze i Lucas. No to każdy zawodnik tutaj w tym składzie jest świecący, oprócz Digne, który również jest całkiem spoko. No więc przejdźmy do omawiania tych zawodników. No jest to Mandanda na bramce, goalkeeper osiemdziesiąt trzy diving, osiemdziesiąt dwa refleks, osiemdziesiąt dwa pozycje, no to jest naprawdę spoko zawodnik. Tutaj na prawej obronie Van der Wiel, na środku Abdenaur, na drugim, na drugiej środkowej obronie Perin, później na lewej obronie Digne, C D M, czyli środkowa pomoc defensywna, Toulalan, Cabaye, mm, João Moutinho, no i Grosicki, no polska krew, osiemdziesiąt dziewięć pace, więc naprawdę dobrze jak na skrzydło, siedemdziesiąt sześć dribbling, to są te jego lepsze statystyki, no więc myślę, że będzie się dobrze spisywał, no jest trochę polskiej jakości, chociaż żeby ta polska jakość nie była tak jak w Realu, oby, oby grał dobrze po prostu. No i na ataku Lacazette, który naprawdę myślę, że będzie wspaniałym, ale to wspaniałym zawodnikiem. No zobaczcie na jego statystyki, one mówią same za siebie. osiemdziesiąt siedem tempa, osiemdziesiąt trzy dryblingu, siedemdziesiąt sześć strzałów. No naprawdę niesamowity gracz, gracz za trzy dziewięćset kupiony, więc no ta cena też świadczy o tym, o jego po prostu jakości. No to jest chyba jedy, jeden z naj-, najdroższych zawodników w, w moim klubie jak na razie. No i myślę, że nie zawiedzie mnie, a tymczasem jeszcze lewe skrzydło. Jest to Molo, zawodnik Saint-Étienne, chyba ja tak to się czyta. osiemdziesiąt siedem pace'a, osiemdziesiąt driblingu, to są te jego lepsze statystyki. Kupiony za osiemset monet, więc myślę, że również będzie dobry. No to są moje dwa składy. Y, tutaj jeszcze widzicie dla porównania, jak one wyglądają. Y, to są zawodnicy, których mam w klubie, więc możecie sobie teraz zatrzymać i ich tam poglądać. To jest strona numer jeden, a to jest strona numer dwa. Mam równe dwie strony zawodników, więc jest naprawdę spoko. dwudziestu dwóch zawodników w klubie. No i myślę, że dobrymi przynajmniej składami zaczniemy tą FIFA, mm, FIFA piętnaście. No i co? To było na tyle. Tak wyglądają jeszcze moi trenerzy.
Tak wyglądają ci, a tak wyglądają jeszcze moje stadiony. No herb oczywiście taki, jaki był w FIFA czternaście, udało mi się go z powrotem znaleźć. No i jest, on mi się po prostu naprawdę bardzo, ale to bardzo podoba i myślę, że sobie go zostawię. No a z tych, z tych prezencików, co dostałem codziennie, udało mi się trochę nazbierać kontraktów, mam tyle kontraktów, więc też na dobry początek będzie. Jakby się komuś skończył tyle fitnessów, czyli na kondycję, która raczej nie będzie za często potrzebna. No i jeszcze leczenie wszystkich kontuzji. Więc co, to by było na tyle, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!